Apostoł Paweł w drugim liście do Koryntian, w drugim rozdziale, powiedział, że pisał do nich z głębi serca, pośród wielu łez, nie aby ich zasmucić, lecz aby poznali nader obfitą miłość, jaką żywił do nich, i Biblia to wciąż Boże Słowo, skierowane do nas z głębi Jego serca. Posłuchaj dziś tych słów. A znajdował się w nim pewien ubogi mędrzec. Ten mógłby wyratować to miasto swoją mądrością, lecz nikt nie wspomniał owego ubogiego męża. Wtedy powiedziałem sobie, mądrość jest lepsza niż siła, lecz mądrość ubogiego jest w pogardzie. Jego słów się nie słucha. Ktoś kiedyś zadał pytanie Oralowi Robertsowi. Jakie są dwie rzeczy, które najbardziej potrzebuje człowiek powołany do służby? Kaznodzieja, pastor, by wypełnić Boże powołanie w swoim życiu. No, powiedział, namaszczenie i pieniądze. Widzisz, to namaszczenie niszczy wszelkie jarzmo. Bez niego nikomu w stały, trwały sposób nie pomożesz, ponieważ jedynie ono niszczy dzieła diabła w życiu człowieka. Jednak, choć zbawienie jest za darmo, z łaski przez wiarę, głoszenie Ewangelii, zakładanie kościołów, prowadzenie pracy misyjnej wciąż kosztuje wiele pieniędzy. Poza tym, jak czytaliśmy, ubogiego nikt nie słucha, nawet jeśli posiada mądrość od samego Boga. Więc zabiegaj nie tylko o Boże namaszczenie, ale również o Boże zaopatrzenie materialne. Jedno i drugie pochodzi od Niego. Pomyśl, że pieniądze nigdy nie są celem samym w sobie, ale środkiem do uzyskiwania, osiągania wyższych celów. Jakich? No tak jak powiedział, pamiętaj, że to Pan Bóg daje Ci siłę, zdolność do zdobywania bogactwa, aby potwierdzić, aby utwierdzić swoje przymierze na ziemi. Chcę, abyś o tym pamiętał w tym tygodniu.